Chodzi o to, żeby załatwić pewien konkretny problem, który jest, co do którego możemy się zgadzać bądź nie, ale jeżeli będziemy na to patrzyli z punktu widzenia zasad, które są w Unii Europejskiej, no, trudno jest na przykład polskiemu rządowi tego nie poprzeć. To jest kwestia chociażby pisowni nazwisk. Tak? Najbardziej elementarna rzecz. Ja już nie wchodzę w jakieś wewnętrzne kwestie, powtarzam raz jeszcze, litewsko-polskie na Litwie. Nie wchodzę w to. Natomiast jest drugi sposób myślenia. To znaczy tak, że jeżeli ustąpimy tutaj, to pojawi się żądanie tutaj. To będziemy musieli znowu ustąpić. I będziemy ustępowali, aż doprowadzimy do czegoś, czego, no, ja już nie będę tego nazywał, ale czego nikt nie chce. Otóż chcę powiedzieć rzecz następującą. Tu jest błąd logiczny. Ja rozumiem, że tak można myśleć. Ja to rozumiem doskonale. Ale chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie chciał kiedykolwiek, a ja jestem od tego jak najdalej, ja jestem przeciwnikiem nacjonalizmu, każdego nacjonalizmu, nawet nacjonalizmu małego narodu, bo każdy nacjonalizm w swoim efekcie doprowadza do ofiar śmiertelnych. Taka jest historia. I ja jestem przeciwko temu, przeciwko każdemu nacjonalizmowi i nie uważam, że ktokolwiek ma prawo do nacjonalizmu. Mówię o Polsce, Polska z całą pewnością nie ma żadnego prawa do nacjonalizmu. Otóż, jeżeli ktoś będzie chciał rozgrywać kwestie etniczne, jeżeli ktoś będzie chciał podburzać aspiracje jakiejś grupy mniejszościowej w jakimś kraju, to niezależnie od tego, czy jakiś problem tej grupy będzie rozwiązany, czy nie, będzie to robił. A powiem więcej, jeżeli pewne elementarne problemy nie będą rozwiązane, to paliwo do tego będzie większe. Jeżeli nie chcemy tego właśnie, aby ten wzorzec taki bałkański, nazwijmy to w ten sposób, rozlał się na północną Europę, czyli tutaj do nas, to w moim przekonaniu powinniśmy działać w taki sposób, aby raczej uspokajać nastroje, a nie konsolidować, co Państwo widzieliście właśnie w ubiegłym roku na Litwie. Tak? To szło do konsolidacji, to Pan to doskonale ujął, prawda? Do konsolidacji tego elementu etnicznego. Już nie tylko Polaków, ale także Rosjan. Więc ja się zgadzam z tym, co Pan powiedział, że to jest uzasadniony punkt widzenia, ale jeżeli się wspólnie mamy temu przeciwstawić, to raczej rozbrajajmy różnego rodzaju konflikty, a nie hodujmy je. Bo drobna sprawa, która przez 50 lat jest nierozwiązana, w pewnym momencie jest nie do wytrzymania i staje się zupełnie bezsensownym, niepotrzebnym, głupim pretekstem.
I chcę panu powiedzieć naprawdę, że w tej sprawie wszyscy jesteśmy po jednej stronie. Tutaj nie ma sytuacji takiej, w której moglibyśmy, czy w Polsce w ogóle musiałby ktoś, żeby pójść kiedykolwiek w jakiejś sprawie sobie dalej. To są wewnętrzne sprawy litewskie. Jak Litwa rozwiąże swoje problemy pomiędzy Polakami i Litwinami, to jest sprawa litewska, nie polska. Ale kwestia nazwisk jest kwestią tożsamościową, po prostu.